Hej, z tej strony Oliwier, Agata i Konrad. Witamy Cię na wycieczkowo-poradnikowym kanale Travelpasja. Pierwszym celem tego dnia była oddalona zaledwie dziewięć kilometrów plaża Monti Russu, do której dotarliśmy w niespełna kilka minut jazdy samochodem. Samochód zaparkowaliśmy wzdłuż sosnowego lasu na darmowym parkingu Parcheggio Monti Russu, zlokalizowanym na utwardzonej drodze. Plaża Monti Russu zlokalizowana jest w prowincji Olbia Tempio, w północnej części Sardynii w pobliżu rejonu Costa Paradiso. Swoją nazwę okolica zawdzięcza kolorom skał cypla Monti Russu, jakie nabywa podczas zachodzącego słońca. Plaża nie jest wielka, ma zaledwie trzysta metrów długości, ale jest mocno klimatyczna. To miejsce, w którym jasnożółty piach miesza się z granitowymi skałami o rdzawym kolorze oraz ślicznym odcieniem turkusowego morza. Dodatkowo tutejszą okolicę otacza wspaniała śródziemnomorska roślinność. Świetnie przygotowany drewniany deptak prowadził nas wzdłuż morza po wydmach, pomiędzy którymi ukryły się urocze i kameralne mini plaże. Nie jest to jednak miejsce idealne do kąpieli dla rodzin z dziećmi, gdyż pomimo większości piaszczystego dna, morze w szybkim tempie nabiera głębokości. Plażę Monti Russu i jej okolicę polecam osobom kochającym małe, ustronne i niezabetonowane miejsca. Z racji niedalekiej odległości od Santa Teresa di Gallura i kempingu La Licia, plaża stanowi doskonałą alternatywę dla plaż w regionie Costa Smeralda i półwyspu Capo Testa. Darmowy parking jest dodatkowym atutem. Po widokowym spacerze wśród pięknych okoliczności przyrody wróciliśmy na parking, skąd ruszyliśmy szosą numer S P dziewięćdziesiąt do kolejnej zaplanowanej tegoż dnia atrakcji, to jest do osobliwej skały Słonia, po drodze odwiedzając przepiękne wybrzeże Costa Paradiso, w którym to najbogatsi tegoż świata mają swoje wille, często schowane wśród majestatycznych, potężnych skał. W pobliżu skały Słonia nie ma żadnego parkingu, dlatego najlepiej zatrzymać się nieco poniżej, około osiemdziesięciu metrów od skały, tuż przy samej ulicy vis-a-vis drogowego skrzyżowania. Roccia dell'Elefante to bez wątpienia jedyna w swoim rodzaju atrakcja północnej Sardynii. Skała o rdzawym kolorze ma około czterech metrów wysokości i do złudzenia przypomina prawdziwego słonia. I pomyśleć, że ten starożytny, prehistoryczny pomnik sardyńskiej przyrody wyrzeźbiły wyłącznie warunki atmosferyczne i natura. Coś niesamowitego. Dodatkowo skałę Słonia otacza przepiękny, sielankowy krajobraz Valledori i Nuraghe Pedaggio. Całkiem fajne miejsce na krótki odpoczynek w cudownych okolicznościach przyrody. Ale skała Słonia to przede wszystkim nietuzinkowa atrakcja zlokalizowana przy drodze wzdłuż północnego wybrzeża wyspy. Jeśli będziecie jechać do Stintino wprost na przykład Santa Teresa di Gallura, koniecznie musicie się zatrzymać na pamiątkowe zdjęcie w tym jakże osobliwym miejscu.
Droga z Santa Teresa di Gallura w kierunku Castelsardo przebiega przez jeden z najpiękniejszych regionów Sardynii. Region nazywa się Costa Paradiso, czyli Rajskie Wybrzeże. Parking Li Cossi to darmowy parking położony w pobliżu ścieżki prowadzącej do plaży o tej samej nazwie. Po dotarciu na miejsce i chwili oczekiwania zaparkowaliśmy samochód na jedynym zwolnionym miejscu. Pomimo sierpniowej wakacyjnej pory udało się. Lokalizację tegoż parkingu zostawiam w opisie filmu. Wprost z parkingu dobrze oznakowaną ścieżką pieszo ruszyliśmy w kierunku najładniejszej plaży, czyli plaży Li Cossi na wybrzeżu Costa Paradiso. Dobrze przygotowany i bardzo malowniczy deptak prowadził nas do celu wśród porozrzucanych siłami natury granitowych skał o fantastycznych kształtach mieniących się tysiącem odcieni czerwono-pomarańczowego koloru, wyrastających wprost z krystalicznie czystego morza, którego kolory wahają się w tym miejscu od szmaragdowej zieleni po błękit nieba i lazur. Miejscami spacer również przebiegał po schodkach zabezpieczonych drewnianą barierką. Przechadzka spokojnym krokiem na plażę Li Cossi zajęła nam około trzydziestu minut. Na pewno można szybciej, ale jak tu się nie zatrzymywać co kawałek, by uwiecznić ten surrealistyczny krajobraz na licznych zdjęciach? To niemożliwe.
Nagraj to do góry, co tam widać. Po prostu niebywałe. O kurczę, ale to jest nieprawdopodobne.
Ale co?
Nieprawdopodobne te skały tutaj są.
Zatrzymaj się.
Dario. Oj, no weź, no kamień tu jest taki wielki. Chcesz skoczyć? Misiakiem? No pies.
Hello.
Hello.
Nie, to jeszcze nie tu, moi drodzy, to jeszcze nie tu. Panciu przygotował coś lepszego. Niezwykłe kamyczki. Oliwier, gdzie jesteś? A tu.
Oli, ostrożnie.
Na Costa Paradiso znajduje się kilka pięknych plaż, w których mając nieco szczęścia można rozłożyć ręcznik i mieć to miejsce wyłącznie tylko dla siebie.
Ależ tu jest pięknie.
My skupiliśmy się tegoż dnia na jednej z nich. Skupiliśmy się na plaży Spiaggia Li Cossi, uważanej za najsłynniejszą i najpiękniejszą z plaż w rejonie Rajskiego Wybrzeża.
Jak ci się to podoba?
To mnie może. Tam zobacz, zielony kolor morza. Ale patrz, jaki kolor.
A może i ta?
Dojście do plaży ścieżką wprost z parkingu powoduje niesamowite doznania wizualno-estetyczne, a widok na plażę z wysokiego na kilkanaście metrów klifów je tylko dobitnie potęguje. Cud natury. Można by przyjąć, że największym skarbem Sardynii jest jej natura, a fenomenem plaży Spiaggia Li Cossi jest jej otoczenie. Imponująco wysokie granitowe skały o różowo-czerwonawej barwie otulają niczym amfiteatr to urokliwe miejsce z trzech stron, natomiast samą plażę tworzy duża łacha piachu. Plaża Li Cossi obsypana drobnoziarnistym pomarańczowym żółtym piachem ma zaledwie około osiemdziesiąt metrów długości. Dno plaży jest kamieniste, a woda jest niesamowicie przejrzysta i ma wspaniały szmaragdowo-zielonkawy kolor. Odpoczywając na plaży ma się wrażenie przebywania u stóp wysokiego i przepięknego kanionu. Li Cossi jest mocno osłonięta od wiatru, a wejście do morza jest płytkie i bezpieczne dla dzieciaków. Na obrzeżach plaży rośnie bujna i różnorodnie pachnąca śródziemnomorska roślinność, w tym śliczne jasnoróżowe kwiaty zwące się morskimi różami, Li Rossi Marini, które w połączeniu z licznymi cudacznymi skalnymi formami nadają temu miejscu niepowtarzalnego uroku i wdzięku zarazem. Nie lubimy zbyt długo plażować. Leżenie bez ruchu plackiem na plażowym kocu przez trzydzieści minut to co najmniej o czterdzieści minut za długo. Dlatego po krótkim odpoczynku na romantycznej Li Cossi wybraliśmy się na spacer prowadzącą malowniczym klifem ścieżką w kierunku zachodnim, co krok natrafiając na ciekawe wysokie granitowe skały i iglice oraz piękne mini zatoczki. Mnogość naturalnego piękna okolicy plaży Li Cossi nie pozwoliła nam nawet na chwilę wyłączyć kamery czy aparatu. To, co zobaczycie po drodze, na długo na pewno pozostanie w waszej pamięci. Costa Paradiso to bez wątpienia fragment sardyńskiego wybrzeża idealny dla osób szukających dzikiej przyrody i niepowtarzalnych nadmorskich krajobrazów. Po nacieszeniu oczu widokami ruszyliśmy w dalszą drogę.
O, jaka kobra, patrz.
Castelsardo, jedno z najbardziej klimatycznych i urokliwych miasteczek i zarazem jedno z tych najczęściej umieszczanych na pocztówkach. Zamieszkiwany przez około sześć tysięcy mieszkańców, zlokalizowane jest w prowincji Sassari.
To niewielkie miasteczko położone w północno-środkowej części Sardynii wznosi się dumnie wprost Śródziemnego Morza aż po wulkaniczne wzgórze, na którym przycupnął potężny zamek obronny. Trudno pominąć to miejsce podczas wyszukiwania najładniejszych miejsc włoskiej Sardynii w internetach, a już na pewno nie wypada go pominąć podczas podróży po północy wyspy. Do Castelsardo dotarliśmy krętą drogą Via Nazionale, której początek znajduje się w pobliżu miejskiej plaży Spiaggia La Marina di Castelsardo. Widokowa, miejska droga doprowadziła nas prawie pod sam zamek.
Poszedł.
<laughs> Nagrywasz go, mamo.
Auto dokładnie zaparkowaliśmy przy ulicy na wyznaczonym niebieską linią miejscu parkingowym, zlokalizowanym dosłownie parę kroków od Starego Miasta. W niespełna minutę spacerem z parkingu dotarliśmy do Centro Storico. Cena parkingu za godzinę postoju w tym miejscu to koszt jeden euro za samochód osobowy. Lokalizację parkingu jak zwykle zostawiam w opisie pod filmem. Płatność odbywa się w parkometrze, więc y, warto mieć drobne euro.
Chodź tato.
Chodźmy, zobaczymy, czy tu się da wejść, czy nie.
Na co?
Wchodzimy, nie wchodzimy.
Chodzimy.
Po zaparkowaniu samochodu wybraliśmy się na spacer po starówce.
Mamo, przeczytaj, gdzie tu jest wejście do zamku. Tu trzeba iść? Czy tam do góry?
Castelsardo to labirynt wąskich, kamiennych uliczek i zabytkowych, mieniących się w kolorach czerwieni, mocnej żółci i brązu, starych kamienic, ponad którymi wznosi się osobliwa, średniowieczna twierdza Castello dei Doria, otoczona potężnymi murami, w tym aż siedemnastoma wieżami.
Aha. Misiu, a taka naklejka?
Może być.
Co, macie coś?
Taki i taki jest.
O.
Ja chciałbym taką kółkową.
Kółkową?
Do, do mojego pokoju. A ty możesz sobie kupić kwadratową.
<laughs>
I którą chcesz?
Ale to jest...
Ja chciałbym kółką.
Si? Grazie mille.
Yes, Cracovia,
Which city?
A to jest tylko...
yes, yes, yes.
Oh, we are from Krakow.
My and uh, next year I visit Prague and uh, Vienna and
Tato...
Vienna, Budapest, yeah.
Budapest. This yes, the Corsica and, and Sardinia is the same.
Już mam dwie pamiątki.
Mm.
Sardinia, yes, yes. Ah no, French people is not good people.
To super, dwie piąteczki. Ej, tu jest prosto! Nie, tu tato nie. Do góry. Do góry, tato.
No to chodźmy do góry.
Sporych rozmiarów zamek Castello dei Doria z trzynastego wieku góruje nad miastem. W warowni działa Muzeum Koszykarstwa Śródziemnomorskiego Civico Museo del Intreccio. Miejskie muzeum prezentuje kolekcję unikalnych wyrobów plecionych z liści palmy i trzciny, na przykład koszy, mat, toreb i innych ciekawych i niepowtarzalnych ozdób. Gdybyście zdecydowali się tutaj zaglądnąć, wstęp do muzeum jest płatny i niestety konieczna jest wcześniejsza rezerwacja. Miasto zabytek o dość burzliwej historii założone zostało w tysiąc sto drugim roku przez genueński ród Doria i w kolejnych latach wielokrotnie zmieniało swoją nazwę.
I po co dostaliśmy tą mapę?
Żeby zwiedzać.
No to zwiedzamy właśnie.
Nie, ja nie będę czytał nie po zamku, nie dam
Idziemy. Zobacz.
Za sprawą strategicznego położenia oraz w zależności pod czyim panowaniem w danej chwili był ów skrawek sardyńskiej ziemi.
mapy.
Ostatecznie obecną nazwę, czyli Zamek Sardyńczyków, nadał miastu w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku król Sardynii. Spod kościoła i zarazem niewielkiego placyku zawieszonego nad kamienistym zboczem o wysokości dwustu pięćdziesięciu dwóch metrów nad poziomem morza rozpościera się zjawiskowy widok na zatokę Asinara, Dolne Miasto i Morze Śródziemne, a nawet Korsykę. Warto również zaglądnąć do zbudowanej z ciemnego kamienia tutejszej rzymskokatolickiej katedry Cattedrale di Sant'Antonio Abate z szesnastego wieku. Do kościoła przyklejona jest strzelista dzwonnica przykryta majoliką. Wejście znajduje się praktycznie przy samym deptaku murów obronnych. Wnętrze katedry kryje ołtarz mistrza Castelsardo oraz krypty z muzeum. Poszwendaliśmy się bez celu uliczkami Castelsardo. Spacerując po starówce, co krok napotkacie małe, urokliwe sklepiki z pamiątkami i rękodziełem sztuki sardyńskiej. W jednym z nich nabyliśmy kilka pamiątek. Właściciel przy okazji opowiedział nam o chęci odwiedzenia Krakowa, Wrocławia, a także Pragi i Wiednia podczas swojej wakacyjnej podróży.
Przy okazji odpoczęliśmy na licznych widokowych i malowniczych zarazem balkonach Centro Storico, zawieszonych wysoko nad poziomem morza, a kiedy nacieszyliśmy oczy widokami, wybraliśmy się na miejską plażę, doskonale zresztą widoczną z zamkowego wzgórza. Nieduża plaża La Marina zlokalizowana jest u stóp wzgórza, tuż obok głównej ulicy prowadzącej do Centro Storico Castelsardo. Plaża, za wyjątkiem świetnego widoku na zawieszone wysoko na skale Stare Miasto, nie wyróżnia się w sumie niczym szczególnym i odnieśliśmy wrażenie, że odwiedzają ją wyłącznie miejscowi. Na miejskiej plaży możecie wypożyczyć leżaki, jest też nieduży bar. Powyżej plaży ciągnie się przyjemny spacerniak oraz liczne sklepiki, kafejki, restauracje, a wraz z nimi zapachy sardyńskiej kuchni i widoki na starówkę. Chciałoby się coś zjeść, ale niestety, siesta w Italii to rzecz święta. Castelsardo to całkiem przyjemne i dość widokowe miejsce na popołudniowy spacer. Po niespełna dwugodzinnym spacerze po Castelsardo ruszyliśmy w kierunku kolejnego kempingu. Wszystkie przydatne linki zostawiam w opisie pod filmem, a tymczasem dzięki za oglądanie i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, hej!